Hej, hej, Basia z tej strony. Dziś jest dwudziestego pierwszego grudnia. Czas gorączki przedświątecznej, <laughs> start. Zaczynają się zakupy, przygotowania do świąt. Ja już od dwóch dni robię z koleżanką e, pierogi, uszka, wszystko to, co potrzeba, co jest zamówione. No i dziś przyszłam do Was, żeby troszeczkę opowiedzieć, co się u mnie działo przez ten miesiąc czasu. A mianowicie, powiem Wam, że troszeczkę lepiej się czuję. Ciocia zawsze jest i będzie w moim sercu, w mojej głowie. Na pewno całkiem inaczej przeżywam jej śmierć niż nawet osoby jej najbliższe. <laughs> Och, powiem Wam, że to naprawdę boli. Ale co dobrego u mnie? Od kilku dni pracuję w kiosku. Wiecie, umowa, zlecenie. Ale potrzebowałam wyjść do ludzi, a przede wszystkim potrzebowałam pracy. I już na dzień dzisiejszy nie mogę się doczekać, kiedy będę mogła z powrotem dla Was budżetować. Choć budżetowanie od października do teraz wcale nie było łatwe. Żyłam tylko z zasiłku chorobowego. Więc też zastanawiałam się, czy Wam to nagrać. Ale nowy etap, nowa karta w życiu. Rozpoczęłam pracę i jak tylko będę mogła, będę z powrotem nagrywać. Tak bardzo brakuje mi Was i bardzo chcę wrócić na swój kanał. A może Wy coś w komentarzu napiszecie, co u Was, jak teraz wyglądają u Was przygotowania świąteczne, bo szczerze mówiąc w domu żadnych przygotowań świątecznych nie ma. No ale tak jak Wam wspomniałam, z koleżanką od dwóch dni robimy zlecenia, żeby były pyszne, świeże i domowe wyroby. Więc trzymajcie za mnie kciuki, za tą moją pracę i abyśmy mogli się jak najszybciej usłyszeć i zobaczyć. Trzymajcie się cieplutko. Pa! Miłego dzionka Wam życzę.